Siemaneczko, z tej strony Mati i ja was witam w kolejnym odcinku z Farminga, mm, z Farminga piętnastki na naszym Bolusiowie. Jak dzisiaj widzicie, zaczynamy sobie z uprawianiem po drzewach. Jak widzicie, mam dzisiaj tutaj bronę wirnikową przymontowaną z marki to jest Lemken. Ładnie sobie dzisiaj działamy naszym nowym nabytkiem od poprzedniego odcinka, czyli traktorem Valmetem. W dzisiejszym odcineczku mam zamiar pouprawiać to pole i porozsiać na nie nawóz, a w następnym odcinku zajmiemy się e, sianiem tego pola rzepakiem. Tak więc no, będzie się działo. W dzisiejszym filmiku mam troszeczkę informacji dla was do przekazania, bo troszeczkę się pozmienia. Jak widzicie, teraz troszeczkę mniej jest właśnie F S-a na kanale i w ogóle mniej filmów. Ale jest spowodowane, że no jak widzicie, jest dobra pogoda teraz u mnie, no i walnie wyjść na dwór i tak dalej. Jest tyle czasu, a tego nie ma. A jak wiecie, też zostały tylko dwa tygodnie do, do końca nauki, jakieś poprawki, teraz jeszcze jakieś ostatnie i tak dalej, i tak dalej. No i do tego jeszcze nagry-, nagrywanie w realu, ponieważ nagrałem całe sianokosy od koszenia do owijania i teraz też będzie troszeczkę więcej filmów z reala, w tym sezonie na pewno będzie więcej. Mm, nie wiem, kiedy te filmy się pojawią, jak będę miał czas to zmontować, no i muszę najpierw muzykę znaleźć do tego i tak dalej, i tak dalej. Ale też kolejną informacją fajną pewnie dla większości osób jest taka, że e, no będziemy za niedługo, będą się już pojawiały live'y, ponieważ zostały mi takie ostatkie ogarnięcia O B S-a jakieś tam, żeby było mi wszystko dobrze słychać i tak dalej, i tak dalej. No już jest więcej czasu, tak więc też pewnie będzie, też będą live'y. Będą live'y z Farminga siedemnaście i możliwe, że zrobienie mapy, ponieważ chcę się wziąć już w wakacje, wreszcie zrobienie mojej mapy. Myślę, że jakoś to wyjdzie i też będą live'y, będę pewnie robił na live'ach mapę, coś w tym stylu, żeby nie tylko, nie tylko, żeby nie było tylko, może będą jakieś speed, speed, speedy właśnie zrobienia mapy, jako jakaś seria, ale to się zobaczy dopiero w wakacje, ponieważ na razie, no, mapę dopiero, dopiero będę robił w wakacje, tak? No myślę, że też tak, więc kiedy będzie jakiś kolejny odcinek z serii Gry z widzami? Będzie, mam dwa do wystawienia, więc przepraszam ludzi, którzy w nich uczestniczyli, że, do, że jeszcze nie wystawiłem. No ale jak mówię, no teraz jest też niby już mniej nauki, ale też jest troszeczkę mało czasu. No i jak wiecie, mało te, teraz więcej jestem, jestem, jestem na dworze niż e, w domu, a te odcinki będą jak najszybciej wystawiane. Czyli w tym tygodniu myślę, że też się pojawi jakiś odcineczek właśnie z gry z widzami. Ten film nagrałem w środę dla jasności, go wystawię albo pewnie w piątek go wystawię, znając mnie, tak więc no.
Tak, tu u nas. Wiecie, bardzo fajnie, bo ta brona też ma fa-, fajny animację wałku, że ten wałek się tutaj kręci. Otworzyłem sobie tylko szybę, nic więcej, żeby mi tutaj, jakby sobie otworzyłem drzwi, to jakby mi jakiś kamienia strzelił, to by było już po, po szybach w tym nowym traktorze. Po drzwiach w szybach, o tak, dla sprostowania. Dlaczego nie uprawiam dziewięćset czternastką, bo to dziewięćset czternaście, nie tysiąc czternaście, jakby ktoś pytał. Mm, ponieważ ona będzie rozsiewała nawóz, a walmetem mało robiliśmy, dopiero tutaj jest druga praca w, w tym gospodarstwie, tak więc dlatego właśnie walmetem. E, mapa jest to Boluszowo V sześć, ponieważ dużo ludzi zadaje pytania, jaka to jest mapa w postach na Facebooku albo w komentarzach na YouTubie, tak więc mówię, to Boluszowo V sześć. Autorem tej mapy jest Mafia Solec, jakby ktoś pytał. E, tak, poza odcinkiem to wszystko ładnie porałem, jak widzicie, o dziwo jakoś ładnie wyszła orka. Na razie na gospodarstwie jakoś tych maszyn ładnie nie postawiłem, no ale zbytnio, myślę, że to już porobię wreszcie, ale zbytnio nie było kiedy. Tak więc no, live będą się już pojawiały z O B S-a, ponieważ nawet będzie ten licznik subskrypcji i tak dalej, żeby w te live'y były ła-, ła-, lepsze i tak dalej. Ale myślę, że jak będę miał czas, to będę właśnie wtedy streamował. Live będą oczywiście na YouTubie. Ktoś mnie zapyta, dlaczego, dlaczego na przykład nie streamuję na Hitboxie albo na Twitchu. Tak naprawdę nie wiem, jakoś ja wolę na YouTubie, ponieważ na YouTubie wiem, że będzie więcej ludzi oglądało. Tak więc no. Tak, dla sprostowania. W realu właśnie nagrałem koszenie trawy. Jak ktoś pytał, Fendtem, traktorem i kosiarką z Claasa, przewracanie Masseyem, Fergusonem, zgrabianie Fendtem, parasowanie Masseyem i zwożenie, a zwożenie było bardzo fajne, ponieważ woziliśmy na, woziliśmy właśnie, mm, tą małą ładowareczką układaliśmy, a no traktor z przyczepą podjeżdżał, tak więc będzie troszeczkę inaczej niż zawsze. No i w tym filmiku, i w tym sezonie możecie się właśnie cieszyć, że jest więcej filmów z Reala niż zawsze. Ale jest to spo-, spowodowane, że właśnie Real jest więk-, bardziej oglądalny. No i staram, jak jakaś akcja jest, to staram się te akcje nagrywać. Kolejny film, który się pojawia na kanale, to nie będą sianokosy z Reala, tylko to będzie koszenie, e, koszenie kukurydzy. Sianie kukurydzy, przepraszam za pomyłkę. Nie no, fajnie, fajna ta brona biornikowa. Myślę, że ten zestawik nawet spoko na a sobie zrobię miniatureczkę. Nie, może to tak to będzie ładnie wyglądało, czy jakoś tak. To się zobaczy. Dobra, działamy dalej. Odcinek myślę, że wyjdzie około dwudziestominutowy, ponieważ to pole, jak już wiecie, mamy sześć minut dopiero, a jesteśmy w połowie pola, jakoś to idzie. Niby mała szerokość tej brony, bo chyba są tylko trzy metry, jak się nie mylę. Jak źle powiedziałam, to przepraszam.
No i tak więc myślę, że w realu fajnie te filmy wyjdą, ponieważ całe sianokosy nagrywałem, chyba prawie całe sianokosy, oprócz chyba jako przewracania, albo całe, nie pamiętam nawet. Nagrałem wszystko ze statywu, ponieważ pola były mało oddalone, tak więc bez problemu mogłem sobie wziąć statyw i tak dalej. A powiecie, że że pozwolicie, że teraz sobie zrobię poprzeczniaka. Wiem, powinno się poprzeczniaki zrobić na końcu, ale naprawdę, bo to są belki, potem płot i nie mam gdzie tutaj w ogóle wykręcać, tak więc no, pozwólcie, że teraz zrobię. Dobra, jakoś tak. No jak wiecie, teraz będzie też real, będzie film na kanale z Opolagry, ponieważ jedenastego czerwca, czyli w niedzielę, będzie wolno mnie spotkać na Opolagrze w Kamieniu Śląskim, ponieważ tam będę. Będę właśnie sobie jakoś real z tego zrobić. Ups, belkę przewróciłem przypadkiem. O te belki może kiedyś się tutaj, tych belek tutaj na razie nie będę ruszał. Może się kiedyś się przywiezie na gospodarstwo, ale na razie tutaj mi nie przeszkadzają, tak? Więc mogą sobie na razie tutaj być. W kolejnym odcinku z tej serii zajmiemy się oczywiście siewem rzepaku, a potem może jakaś akcja ee, kukurydzy na kiszoneczkę na tej mapce. Zobaczy się, albo jakiś obornik i podo i orka, ale najpierw chyba zrobimy kiszonkę. Wiecie, te maszynki się troszeczkę zabrudziły, wypadałoby jakiś karcher w ogóle na tym gospodarstwo kupić. Myślę, że coś zakupimy. Sobie na razie grałem bez chudów, bo chyba tak łatwiej się ogląda, to myślę, że to jest lepiej. Ale to, to wasze zdanie, to więc napiszcie, czy wolicie jak gram z chudami, czy bez. No, myślę, że te serie właśnie jakieś nowe z polskiej wsi, czyli z Kacprem i z Kamilem się pojawią, no, no, no za niedługo, ale też jeszcze musimy się zgrać, bo teraz wiecie, no dużo czasu, trzeba więcej czasu spędzamy na podwórku i tak dalej. I kiedy kolejny modpack będzie? E, jak, jak będzie mi się chciało, to go wystawię, tak więc no, to są tylko moje chęci. Jak będę miał dobry dzień, dobry humor, to pewnie wam ten modpack wydam. I uprzedzam, że ten modpack jest na polskie gospodarstwo, no jest troszeczkę większy niż poprzedni, ale myślę, że też wam się spodoba. No jak wiecie, serii z poniotowania będzie, ponieważ musiałem od nowa siedemnastkę zainstalować, ale udało mi się jako jedyny serwer, czyli grę z widzami przywrócić, ponieważ tylko tam były, bo były trzy mody na tej, no, na tej grze z widzami, czyli mapa i, i dwa mody, bo to był John Deere i zgrabiarka Krona, ponieważ tą przyczepę Krampy wywaliłem, ponieważ ona tam nie pasowała według mnie, bo przyczepę oryginalne wziąłem. No, tak więc, no, górali niestety już nie będzie, ale górale wam powystawiam te trzy odcinki zaległe, które mam jeszcze do wystawienia. No jak wiecie, u Ska-, u Kacpra nie będzie, ponieważ mi się te filmy usunęły. Te, te trzy filmy na dniach też wam wystawię, kiedy ten vlog z Lega będzie. Mm, nie wiem, kiedy będzie tak dokładnie. Bo teraz mam dużo filmów do wystawienia, zaległych też. No tak muszę, no staram się teraz, muszę ten film powystawiać, no a to Lego nie wiem kiedy wystawię. Właśnie ten vlog z Lega, jakby ktoś pytał, o co chodzi, jak ktoś nie jest w temacie.
O, zaraz jakąś taką miniaturkę może być chyba. Czy nie może być? Hmm. O, może coś jest, coś może w tym stylu wyjdzie. Mogłem by sobie tutaj ściągnąć mod na odpalanie ręczne, czyli wciskamy na przykład Y albo Enter i się tak to odpala. W niektórych modyfikacjach to jest, na przykład w Ursusie dziewięćset czternaście, ale na przykład w tym Valmecie tego nie ma, a tu był realnie też grę. Chodzi o tych poprzeczniaków, dzisiaj nie muszę robić z tej strony. Obeszło się jakoś bez. Dobra. Taki tam zrobię sobie taką zbronownikową spokojnie w realu dał radę, bo chyba dziewięćset czternaście też by nią dźwigła. No w sam raz dziesięć minut sobie tak tutaj właśnie to pole bronujemy, potem sobie posiejemy, nawozujemy w pięć minut, potem sobie te maszyny gdzieś tam poustawiamy. No i jakoś odcinek wyjdzie te dwadzieścia minut około, tak. Pozwólcie, że się napiję, bo jest taki gorąc, że nasz mi się chce pić. Dobrze. To ma jeden, jedyny bóg, gdzie taki drgawek dostaje. Widzicie tych poprzednich kół? A to jest chyba wina właśnie, że mam jakby dwa mody orki wgrane taki i może on ma też normalnie i nie wiem, o co chodzi. No nie wiem. Musimy jakoś to wytrzymać. Dobra. A sobie jeszcze gdzieś to pojedziemy odczepić. No przydałoby się tutaj zrobić porządek, bo na to się ciężko wjeżdża na tą gospodar-, na gospodarkę. I te, na tym odcinku możliwe, że będziemy tego, tego Froszaja używali, jak wiecie, już na następny e, tego Froszaja będziemy używali za dwa odcinki, przepraszam, to już na kolejny odcinek stoi e, Ursus trzysta sześćdziesiąt właśnie przygotowany z siewnikiem. Tutaj sobie właśnie tą bronę schowamy do tego garażu. Ojeju, wjechałem w jakieś palety. Teraz muszę jakoś tutaj ładnie wjechać. Ten pług, widzicie, ma strasznie dużą kolizję. Ja muszę być bardzo daleko tego pługa. No wiecie, co się dzieje. Sami widzicie, widzicie, muszę tutaj wjechać i ta powietrze, ta brona z powietrza, ale na nic, to już na nic to nie poradzę. No co ja mogę wam powiedzieć? No nic. Więc brona latająca w powietrzu. No dobra, to jest bóg tego pługa, wina pługa, ale lepszego pługa takiego fajnego czteroskibowego jakoś zbytnio nie umiałem znaleźć. Tutaj sobie na razie odstawimy naszego Valmeta. A sobie pójdziemy, żeby nie było, przeskakuje pomiędzy maszynami, pójdziemy sobie do naszego, do naszego Ursusa dziewięćset czternaście.
Potwieramy sobie, bo tu jest gorąco. W zasadzie tutaj pojedziemy. Cofamy sobie. No i spoko. No czemu nie działasz? Dobra. To ma naprawdę duży rozrzut, tak więc no szybko to posiejemy. A może dzisiaj zaczniemy te siewy jeszcze, co? Chyba dzisiaj sobie zaczniemy też siewy. No tak, widzicie ile, jak my to pole za chwilę zrobimy całe. Dzisiaj sobie zaczniemy chyba jeszcze siać troszeczkę. Albo chociaż wjedziemy na pole z tym siewnikiem. Albo się zrobię piętnastominutowy. Chyba zrobię to odcinek piętnastominutowy. Żeby nie było tych siewów jeszcze. Żeby był kolejny odcinek siewów, tak więc myślę, że może być. No naprawdę, no troszeczkę za dużo ma na tą farmę jest, ale jakoś wytrzymamy już. Za szybko nie jeżdżę, bo wiem, że rozsiewaczem się tak gdzieś dwadzieścia jeździ na godzinę w realu. Ja wezmę to na raz? Stójcie, bo to wezmę na raz. Dobra. My to weźmiemy tak na raz. Bo ten rozsiewacz ma taką szerokość, że naprawdę weźmiemy to na raz. To jest miniaturkę, bo jakoś miniaturki nie ma zbytnio z rozsiewania tych na rozsiewania. Taką z góry jeszcze, o, coś w tym stylu. O. Będzie fajnie, dobra. To troszeczkę mogę tą rozsiewacz wyłączyć, bo troszeczkę nawozu potraciliśmy, no ale się przeżyje. Możliwe następny sezon, albo na jesień tego sezonu kupimy jakąś nową kosiarkę. Albo coś się wymyśli. Bo troszeczkę chyba szybko, za szybko zadylamy tą rozsiewaczem, naprawdę. Dobra, teraz będzie chyba dobrze. To było naprawdę, no i super. zero procent, no to... Dobra, da się się naprawdę nie będziemy zabierali. Idziemy sobie zatankować jeszcze naszą Unię. No, Unia zbytnio nie jest ulubiona pośród rolników w realnym życiu, ale mi się tutaj w farmingu podoba. Teraz powiedzcie mi, gdzie to był trigger napełniania rozsiewacza, bo ja już nie pamiętam, bo ja sklerozę mam. Chyba tam jest, tam gdzie tam obciążnik postawiłem. Koło kosiarki. Dobra. R, tankuj się. Dobra, dobrze mówię. A tyle styknie. Chyba nas wszystko nam zatankowało, będziemy mieli na wiosnę przyszykowane. Albo to jedziemy, goście. Rozsiewacz troszeczkę damy sobie w dół. Bo sialiśmy też troszeczkę w dół, mieliśmy ten rozsiewacz siejąc. Zrobiłem tylko poprzeczniaka.
O, jak to ładnie to wziąłem. Troszkę dziwnie to wziąłem, ale jakoś wziąłem. Tak więc to, ja wam dziękuję za uwagę. Łapkujcie, subskrybujcie, piszcie fajne komentarze. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, narka.